To był niezwykle interesujący tydzień dla fana piłki nożnej. Start rozgrywek w europejskich pucharach El Clasico, derby Zagłębia Ruhry, w których każdy się spodziewał zniszczenia Schalke. Było wiele kontrowersji przez te 7 dni, w szczególności na Camp Nou, jednak o tym nie będziemy się za bardzo rozgadywać, a przynajmniej nie dzisiaj. Tak więc zapraszamy Was do obejrzenia kolejnego, trochę spóźnionego wydania jedenastki tygodnia. David De Gea, Manchester United. Hiszpan jest bardzo niestabilnym bramkarzem w ostatnich sezonach, jeśli chodzi o formę, przez co taki występ jak ten wtorkowy z PSG z pewnością wielu zaskoczył. W Paryżu zachowywał się bezbłędnie w swojej roli, mimo straconej bramki zdecydowanie był przez nas uznany zawodnikiem meczu tamtego dnia. Wielokrotnie ratował drużynę Solskjaera przed utratą gola i czuć było, że coś mu się wtedy przestawiło w głowie i był tak skuteczny. W sobotę Manchester United grało kolejne spotkanie, tym razem już w Premier League przeciwko Chelsea. To zakończyło się bezbramkowym remisem, jednak już tak dużo do roboty nie miał w porównaniu do golkipera z niebieskiej części Londynu. Mimo wszystko był to świetny tydzień dla De Gea, którego zdecydowanie potrzebował po tym paśmie niepowodzeń. Anaitz Arbilla, Eibar. Drużyna z kraju Basków grała z Sevillą, która była podmęczona ciężkim starciem w Lidze Mistrzów z Chelsea i widać to było na boisku. Dominowali, ale skuteczność była po prostu tragiczna. Zaledwie co siódmy strzał Andaluzyjczyków trafiał w światło bramki i żaden z nich nie trafił do siatki. Eibar sobie świetnie radziło w obronie, w szczególności dzięki skutecznej grze Arbilli, który kompletnie nie dał się przejść przeciwnikowi ani na ziemi, ani w powietrzu. Dzięki temu jego drużyna zdołała sensacyjnie wygrać to spotkanie, co może być bardzo ważne w walce o utrzymanie. Jannik Vestergaard, Southampton. W niedzielę na St. Mary Stadium przyjechał lider Premier League Everton, który po szczęśliwym i kontrowersyjnym remisie z Liverpoolem liczył na powrót do formy. Po porażce Aston Villa pozostali ostatnią niepokonaną drużyną w lidze, jednak nie na długo. Southampton kontynuowało dobrą grę po remisie z Chelsea i dzięki świetnej grze Danny'ego Ingsa zdołali wygrać to spotkanie, co jest bardzo dobrym prognostykiem przed meczem z The Villans. Obok Ingsa bardzo przyczynił się do wygranej 2-0 Vestergaard, który niezwykle skutecznie wyłączył z gry piłkarzy ofensywnych Evertonu. Było to kompletne przeciwieństwo blamażu z Leicester sprzed roku, którego była to rocznica. Sergio Ramos, Real Madryt. Brak Sergio w składzie królewskich podczas meczu z Szachtarem Donieck był ogromnym problemem dla drużyny Zidana, co poskutkowało trzema straconymi bramkami do przerwy. Spotkania z Barceloną już oczywiście nie mógł ominąć i czego się wszyscy raczej spodziewali, okazał się być zdecydowanie najlepszym piłkarzem w bloku obronnym. Zdarzyła mu się sytuacja, kiedy Messi zabawił się z nim jak styczką, jednak poza tym zagrał świetny mecz, będąc spokojny przed bramką Courtois. Udało mu się też dać ponowne prowadzenie Realowi z kontrowersyjnego rzutu karnego, który sam też wywalczył. Naszym zdaniem był on słusznie odgwizdany przez to, że Lenglet zdecydowanie za długo trzymał Ramosa za koszulkę w tamtym miejscu i dał pretekst sędziemu do podyktowania jedenastki.
Angelino, RB Lipsk. Hiszpan znalazł się już w naszej najlepszej jedenastce pierwszej kolejki Ligi Mistrzów za swój świetny i decydujący o zwycięstwie Lipska występ z Basaksehirem. Był to bardzo ciężki mecz w ataku dla Niemców, którzy mimo wielu okazji mieli problemy z wykończeniem. Jednak właśnie Angelino zdołał wziąć znów drużynę na swoje barki. W pierwszej połowie w krótkim odstępie czasu zdobył dwie bramki, które dały zwycięstwo gospodarzom. W sobotę rozgrywał kolejne spotkanie, tym razem z Hertą Berlin, którą Lipsk pokonał 2-1, ale tutaj już tak się mocno nie przyczynił do wygranej. Mimo wszystko w obronie dobrze się spisywał, jednak można było się przyczepić do tego, że nie było go na swojej pozycji, gdy jego drużyna traciła bramkę. Maximilian Arnold, Wolfsburg. Wolfsburg mimo bycia niepokonanym w lidze nie radzi sobie tak dobrze, jakby mogło się wydawać przy tej statystyce. Swoje pierwsze zwycięstwo odnieśli dopiero w niedzielę, pokonując Arminię Bielefeld, czyli Beniaminka, i to tylko 2-1. Mistrzowie Niemiec z 2009 roku dominowali w tym spotkaniu, jednak bramki dawał im tylko Maximilian Arnold, który w 19 minucie świetnie wypatrzył Weghorsta przy wykonywaniu rzutu wolnego. Na zdobycie samemu bramki nie musiał też długo czekać, gdyż już po rozpoczęciu gry przechwycił piłkę, by po chwili zmieścić ją w siatce. Dało to w miarę spokojną przewagę Wolfsburgowi i nawet bramka gości nie przeszkodziła im w zdobyciu zwycięstwa. Luka Modrić, Real Madryt. W przeciwieństwie do Sergio Ramosa, Modrić zagrał w meczu z Szachtarem Donieck i był jednym z niewielu piłkarzy, do których kibice nie mieli tak wielkich pretensji. Jak w pierwszej połowie nie miał co prezentować, tak w drugiej części spotkania już próbował ciągnąć skład królewskich w tej kompromitacji. Strzelił nawet przepiękną bramkę na 3-1, jednak nie była ona jedyną w tamtym tygodniu, gdyż w sobotnim El Clasico powtórzył ten wyczyn. Wtedy już rozpoczął ten mecz na ławce rezerwowych, jednak wszedł i dał świetną zmianę i w 90. minucie ustalił wynik spotkania na 3-1 dla królewskich. Gaetano Castrovilli, Fiorentina. Fiorentina zdecydowanie nie radzi sobie w tym sezonie, jednak to już drugi tydzień z rzędu, kiedy dajemy jakiegoś ich zawodnika do najlepszej jedenastki. Ostatnio był to Cristiano Biraghi, a teraz jego partner z formacji pomocy, który w pojedynkę wygrał ten mecz drużynie z Florencji. W niedzielę ekipa Drągowskiego grała z Udinese, przy czym obie były w ścisłej końcówce tabeli Serie A, przez to zwycięstwo było ważne dla każdej z nich. Castrovilli wziął drużynę na swoje barki i obok dwóch bramek zaliczył też asystę, dzięki którym Fiorentina wygrała to spotkanie 3-2. Kingsley Coman, Bayern Monachium. Zdecydowanie najlepszy piłkarz tamtego tygodnia, bohater spotkania z Atletico, który jeszcze dorzucił kolejną cegiełkę do zwycięstwa podczas meczu z Eintrachtem. W środę nie brał jeńców i po prostu ośmieszał obronę Los Colchoneros przy swoich bramkach, o czym już mówiliśmy w ostatnim filmie, gdzie też trafił do jedenastki kolejki Ligi Mistrzów. Teraz nie mogliśmy zostawić na nim suchej nitki, bo po prostu znów pokazuje, że jest tym kimś od zadań specjalnych w ekipie Flicka. Tak było w meczu z PSG i tak też było w poprzednim tygodniu, kończąc go z dwiema bramkami i dwiema asystami, a zdecydowanie mogło być tego więcej.
Robert Lewandowski, Bayern Monachium. A ten znowu hat-trick, a wydawało się, że będzie od tego spokój po tym, jak skończy mecz z Atletico bez bramki ani asysty. No cóż, ale wróciła Bundesliga, kolejny mecz z Eintrachtem i rozstrzelał się. Nie dość, że nie zagrał całego spotkania, bo zszedł po godzinie gry, to jeszcze strzelił 3 gole. Sam Bayern nie będzie wspominał tego dnia tak miło przez kontuzję Alphonso Daviesa, jednak nie jest ona tak groźna, jak na to wyglądało z początku. Szybko jednak humory poprawił właśnie Lewandowski swoim klasycznie fenomenalnym wykończeniem. Ma już 10 bramek w tym sezonie Ligi Niemieckiej i chyba nikt nie ma wątpliwości, że po raz kolejny zdobędzie miano króla strzelców. Może tym razem uda mu się ze złotym butem. Romelu Lukaku, Inter Mediolan. Lukaku jest kolejnym z zawodników, którzy mają za sobą dwa bardzo udane występy w poprzednim tygodniu. Najpierw w środę w ramach Ligi Mistrzów jego Inter mierzył się z Borussią Mönchengladbach i mimo zdecydowanej przewagi Mediolańczyków był to niezwykle ciężki mecz. Bohaterem tego spotkania był właśnie Lukaku, który dwukrotnie doprowadzał do remisu na Giuseppe Meazza. Jak Conte może być bardzo niezadowolony ze skuteczności swojej drużyny, tak Belg zdecydowanie zrobił swoje. Dorzucił też kolejną bramkę w niedzielnym meczu przeciwko Genui w lidze włoskiej, po której Inter dał radę się odblokować po niemocy w ofensywie. Świetnie się odnalazł we Włoszech i oby nigdzie z Mediolanu już nie wyjeżdżał. I tak wygląda nasza jedenastka ostatniego tygodnia. Zmienilibyście coś w niej? Dajcie nam znać w komentarzach. Zapraszam na nasze social media, gdzie znajdziecie najświeższe informacje ze świata sportu oraz opinie na temat meczów polskiej ekstraklasy. Do nich linki macie w opisie tego filmu. Tak więc nazywam się Marcel Rutkowski z Just Culture Sports. Dziękuję za uwagę i słyszymy się już wkrótce.